Witam serdecznie, Hanna Grosfeld-Buda. Proszę Państwa, dotąd jeszcze nie miałam okazji rozmawiać z kandydatem w konkursie Osobowość Polonijna Roku 2022 czy 2021 w Rzymie, z kandydatem z Holandii. A dzisiaj akurat mi się to udało. Zatem moim gościem Państwa będzie pan Piotr Horszczaruk z Holandii. Witam Cię, Piotrze.
Dzień dobry.
<laughs> Pierwszy z Holandii, pierwszy kandydat. O, to jest bardzo fajne. Jaki jest Twój ulubiony kolor?
No oczywiście kolor pomarańczowy, także dokładnie taki kolor, jaki masz na sobie. Bardzo mi miło, że właśnie w takim kolorze tutaj dzisiaj, Hanno, występujesz.
Tak jest.
W ogóle jest mi bardzo miło, że jesteśmy tutaj dzisiaj i że Holandia, mimo że mały kraj, to naprawdę jest tu wielu wspaniałych Polaków, którzy robią na co dzień wielkie rzeczy, także cieszę się bardzo i mam nadzieję, że wzrok już będzie bardziej skierowany w kolejnej edycji na Holandię. Także dziękuję bardzo.
No, tak jak to się mówi, Oranje Boven. Dobrze, masz dobra odpowiedź.
Tak.
Ulubione miejsce na wakacje.
Tam, gdzie jest moja rodzina. Nie obojętnie gdzie, zawsze z moją rodziną, czy to czasami zostajemy tu w Holandii, czy jedziemy gdzieś w jakieś ciepłe kraje, czy jedziemy oczywiście do Polski. Zawsze jest fajnie, jak jesteśmy razem, także to jest dla mnie najważniejsze.
Razem. Dobrze, danie. Jakie najlepsze danie robi Twoja żona?
Moja żona robi wspaniałe dania, cały czas eksperymentuje. Ostatnio też troszeczkę odchodzimy od mięsa, także robi wspaniałe, nie spaghetti, przepraszam, lasagne. Słuchaj, bez mięsa, ale jest rewelacyjna i smakuje normalnie lepiej czasami niż od mięsa. Mój syn woli niż mięsną w włoskiej restauracji.
Dobra odpowiedź. Dobra odpowiedź.
No, ja mam same dobre odpowiedzi, także nie.
No same dobre. Słuchaj, wspinaczka górska czy pływanie?
Wspinaczka górska, od jakiegoś czasu robię to regularnie i żeby było jeszcze fajniej, to robię to w zimie, w krótkich spodenkach i w krótkiej koszulce, bo jestem fanem, wielkim fanem Wima Hofa, Icemana tutaj w Holandii, także praktykuję regularnie jego metodę.
Okej. Co czytamy na Twojej tablicy? Marketing to podstawa.
Dokładnie, za chwilę będzie szkolenie dla biur księgowych, zaraz po naszym wywiadzie.
Tak.
Regularnie prowadzę takie szkolenia online, na Facebooku też prowadzę live, gdzie właśnie edukuję, staram się po prostu jakoś przekazać to wszystko, moje doświadczenie. Już ponad dekadę jestem w marketingu online, w marketingu internetowym i staram się teraz pomagać polskim przedsiębiorcom przeważnie tutaj w Holandii, ale i w całej Europie rozwijać swoje biznesy, wchodzić na wyższy poziom i godnie konkurować z innymi firmami, tak, rodzimymi firmami, gdzie...
Ale poczekaj, poczekaj, bo wypowiesz już wszystko i za chwilę możemy się pożegnać, prawda?
Dobra.
<laughs> Dobrze, przepraszam. No nawiązałem, marketing to podstawa, tak?
No ja wiem, tak, no podstawa.
Także to ten marketing. Dobra.
Ale słuchaj, Piotrze, kiedyś czytałam, że powiedziałeś, że najważniejsze to jest to, żeby stąpać mocno po ziemi lub CQ stać mocno dwiema nogami na ziemi. Co to dla Ciebie oznacza?
Równo dwiema nogami na ziemi, nie wiem, kiedy to powiedziałem, ale okej. Jeżeli tak powiedziałem, to na pewno no, jestem zwolennikiem tego, że każdy z nas powinien wziąć życie w swoje ręce, tak? I oczywiście te wszystkie przekonania, wszystkie wzorce, które wynieśliśmy wcześniej z naszych domów, z naszych szkół, a wiadomo, jak wcześniej też było w Polsce, to powinniśmy jednak wziąć to w sprawy w swoje ręce i jesteśmy w stanie to zmienić. Tak jak nikt nas nie nauczył w żadnej szkole prowadzenia biznesu, oszczędzania pieniędzy, tego typu rzeczy, także teraz jesteśmy w stanie to sami zrobić. Także takie stanie twardo na dwóch nogach oznacza to, że jesteśmy świadomi tego, że mamy wiele do poprawy, a rozwijamy się i idziemy do przodu na dwóch nogach.
Na dwóch nogach, a nie na czterech, prawda? Nie na czworaka.
Nie, nie, na czworaka nie polecam, choć
<coughs> Przepraszam. Jest gorąco i jest u nas gorąco w Holandii, proszę Państwa.
tak, jest gorąco dzisiaj w Holandii, no naprawdę, pierwszy chyba taki dzień.
Tak, zasychają nam gardła. No właśnie to, co przed chwilą o czym opowiedziałeś, no to jest to, że Twoją podstawową działalnością, takim hardcore daniem głównym, to jest pomoc marketingowa ludziom, którzy chcą założyć własny biznes. I tutaj podkreślamy rolę marketingu. Ale marketing może być różny, prawda? Są różne rodzaje, różne podejścia, różne szkoły. Jaką Ty wyznajesz i stosujesz?
Przede wszystkim strategiczny.
Przepraszam.
Przede wszystkim strategiczny, czyli koncepcja, tak? Strategia długofalowa. Nie da się osiągnąć dobrego, skutecznego biznesu w kilka tygodni, nawet w kilka miesięcy. Jest potrzebna do tego dłuższa strategia, ale ja też biznes to może też takie jest ogólne stwierdzenie, bo ja uważam, że nawet czy prowadzimy biznes, czy nie prowadzimy biznesu, jesteśmy marką samą w sobie, tak? Jesteśmy tym i powinniśmy ten marketing prowadzić, nawet kiedy pracujemy na etacie. Mieć jakąś koncepcję, mieć jakąś wizję, zmienienia stanowiska, tak? Rozwijania się w danej firmie albo właśnie też ukierunkowania się w danej dziedzinie, także ten marketing jest ogólnie, tak jak wspomniałaś, Hanno, to jest szerokie pojęcie, ale przede wszystkim strategia, tak? Taka Przewidywalność i to, co chcemy robić, żebyśmy wiedzieli, gdzie chcemy być na przykład za rok, za dwa, za trzy, za 5 lat. To jest bardzo ważne, a wiele osób tego nie ma.
Powiedz mi, czy ty naprawdę wierzysz, że każdy może? To znaczy, powiedziałeś kiedyś, że każdy może zrealizować swoje marzenia, każdy może pchać się, że tak powiem brzydko, na szczyt. Ale czy ty naprawdę w to wierzysz? Co jest do tego potrzebne, żeby móc?
Oczywiście, że każdy to może i to jest proste, a zarazem trudne, bo do tego jest potrzebna wiedza. Do tego jest potrzebna wiedza i nie każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę. I wiele osób mówi, Piotr, ja nie mam na inwestycje, ja nie mogę rozwijać swojego biznesu, bo nie mam pieniędzy. Ja mówię, jeżeli nie masz pieniędzy, no to oczywiście pieniędzy nie zainwestujesz, ale każdy z nas bez wyjątku może zainwestować swój czas. Swój czas w rozwój i zdobywanie wiedzy. Co to oznacza? Że oznacza to troszeczkę pewne wyrzeczenia, rezygnacja, że zamiast na przykład serialu, że zamiast na przykład, nie wiem, przeglądania internetu czy YouTube'a, obejrzymy jakieś szkolenie, tak? Przeczytamy jakąś książkę na temat właśnie organizacji czasu i zadań, co to jest tak naprawdę biznes, co to jest, jak ustawiać sobie cele, jak realizować te cele. I to jest naprawdę w dzisiejszych czasach za jednym kliknięciem mamy bardzo wiele materiałów, tak? I nawet jeżeli ktoś pracuje na emigracji, wiadomo, przyjeżdżamy tutaj, ja też zaczynałem w kwiatkach, w biznesie bez języka, w agrobiznesie, jak ja to mówię, ale ja zawsze słuchałem audiobooków. Ja zawsze zakładałem sobie słuchawki na uszy, uczyłem się języka, uczyłem się właśnie, słuchałem różnych książek, słuchałem innych ludzi, którzy już też gdzieś w tym miejscu byli, gdzie ja chcę być, gdzie ja chciałem być. Także to każdy z nas może.
Mhm.
Każdy z nas to może i nie ma tutaj wyjątków. No naprawdę. Także ja rozumiem, że możemy nie mieć pieniędzy, możemy nie mieć możliwości, ale 24 godziny ma każdy z nas, czy to będziesz ty, Hanno, czy ja, czy Elon Musk, czy Bill Gates, wszyscy mamy 24 godziny.
No wiesz, ja kiedyś rozmawiałam z osobą, która jest w tej chwili milionerem i mieszka w Warszawie i on powiedział, że absolutnie nie można przyjeżdżać za granicę na emigrację i zaczynać bez pieniędzy. Że trzeba się postarać o to, żeby już przyjechać jakąś gotówką.
Okej.
Co ty o tym myślisz?
To jest po prostu wizja, jego wizja, tak? Jego strategia. Strategie są różne, wizje są różne. Tak samo jak jest wiele podzielonych zdań, wiele szkół na to, kiedy przejść z etatu na własny biznes, tak? Jedni mówią, że zarobki z biznesu muszą przekraczać, przewyższać zarobki z etatu, że trzeba mieć jakiś bufor, tak? Jedni mówią na 3, drudzy na 6, drudzy na 12. To są różne strategie, różne wizje, oczywiście każdy ma swoje. Warto poznawać te strategie, te wizje, dopasowywać je do naszych możliwości i po prostu też testować, tak? Wprowadzać.
Wiesz, no naprawdę, ja jak zaczynałem, jak skończyłem pracę na etacie, ja miałem dobrą pracę w firmie tutaj, największej telekomunikacyjnej firmie w Holandii, w KPN. Miałem bufor odłożony, ale sytuacja troszeczkę życiowa tak się ułożyła, że bufor po prostu zniknął. No i zacząłem swój biznes, gdzie już też byłem taki troszeczkę pewien, już myślę, już kilkanaście lat na emigracji, tu taka praca, doświadczenie, ale nie stosowałem się do tych wszystkich rad i zasad, także to też jest, to zależy od sytuacji, tak? To zależy od tego, co po prostu, co chcemy, tak? No bo nie każdy ma pieniądze, nie będzie czekał, jedni nie mają pieniędzy, biorą plecak i wyjeżdżają za granicę i jeżeli...
Tak. Ale ty masz w tej chwili firmę szkoleniową, czy innego typu firmę?
Tak, w tym momencie
Czy te szkolenia są po prostu dodatkiem do...
te szkolenia są dodatkiem takim po prostu do tego, że moją misją jest, tak, może troszeczkę zabrzmi to górnolotnie i patetycznie, ale mam tą misję i chcę wspierać tutaj polskich przedsiębiorców, a nie tylko polskich przedsiębiorców, osoby, które chcą tu się rozwijać, zdobywać lepsze stanowiska pracy, poprzez swój przykład, tak, bo uważam, że przykład jest najlepszy, poprzez swoje doświadczenie, ale z jednej strony wiadomo, trzeba prowadzić swoją firmę, swój biznes, mam rodzinę, mam marzenia, także razem z żoną prowadzimy firmę. Nie chcę nazywać tego agencją marketingową, bo to jest coś w rodzaju, tak, prawda, firmy, która zajmuje się obsługą marketingu, tak, czyli prowadzimy, przygotowujemy strategię, wdrażamy te strategie, wszystkie działania marketingowe prowadzimy właśnie dla firm, a branża szkoleniowa to jest to coś, co dalej chce się rozwijać i iść w tym kierunku.
To taki na razie wisienka na torcie, tak?
To zmienia się to, bo na przykład zeszły rok prowadziłem cykl live'ów co tydzień marketingowe Espresso, gdzie zapraszałem wielu gości z pierwszych stron internetu, jeżeli chodzi o marketing. I tam właśnie ta branża edukacyjna przewyższała tą działalność, jeżeli chodzi usługową, także to cały czas się zmienia u mnie. Ja cały czas też testuję, cały czas też badam, cały czas patrzę, co jest dla mnie dobre, bo też jest ważne, jeżeli robimy swój biznes, żeby ten biznes był dopasowany też do nas, żebyśmy nic nie robili na siłę, tylko żeby nam to sprawiało frajdę. I to jest też moje takie marzenie. Chcę robić to, żeby mi sprawiało frajdę, a jeszcze przy tym zarabiać fajne pieniądze.
A masz sporo takich kursantów, o których mógłbyś powiedzieć, ok, to byli moi kursanci, a teraz mają swój biznes i idą jak lokomotywa?
<laughs> Czy jak lokomotywa, no to trudno mi jest powiedzieć, ale wiesz, co jest fajne, Hanno, że tak, dostaję wiadomości, dostaję maile z podziękowaniem i wiesz, no to jest tak jak z wychowaniem dzieci, tak?
Albo jak...
Nie zobaczymy tych rezultatów od razu, tylko po prostu siejemy, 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 a na owoce przyjdzie czas. Także ja też podkreślam na swoich szkoleniach online, nie obiecuję złotych gór, żadnych złotych środków, nie po prostu nie leję wody, że twój biznes się zmieni, bo to jest niemożliwe, tylko moim celem jest zmiana świadomości, tak? Bo to jest to pierwsza rzecz. Jeżeli ja swoim szkoleniem, swoim jakimś live'em, swoją wypowiedzią wpłynę na kogoś, że ktoś zmieni podejście do życia, do biznesu i zacznie dalej w tym kierunku iść, to jest naprawdę dużo, bo to jest ten pierwszy krok, pierwsza decyzja, która jest bardzo, bardzo kluczowa.
No, to prawda. Pierwszy krok zawsze jest najważniejszy, a potem krok po kroku, krok po kroku.
Tak, tak, to jest proces, to jest długi proces i ja nikomu nie obiecuję, że to będzie szybkie, bezbolesne i przyjemne.
Tak. Ale a słuchaj, tak jak mówiłeś o znaczeniu języka, prawda? Bo my wszyscy tutaj polonusy na emigracji oczywiście podkreślamy to, że jest ta bariera językowa, to okno na świat jest jakby zamknięte, jeśli się nie zna języka. Oczywiście trzeba się go uczyć, ale czy też w ramach tej pomocy, tego wsparcia, tych kursów, które robisz, uczysz ludzi, w jaki sposób mogą pozbyć się lęku przed samym sobą, czyli lęku przed popełnieniem jakiegokolwiek błędu.
No to nie jest tak hop siup, tak? Jakby to było w ten sposób, to by było genialne. Nie da się tego zrobić. Ja ciągle pracuję, mimo wbrew pozorom, bo nie, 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 nie.
Nie da się w ogóle?
No słuchaj, no nie ma tak, że ja ci powiem, słuchaj, Haniu, nie bój się, od dzisiaj rób to i będzie okej, tak? Jednym z takich, na drugim miejscu prawdopodobnie według statystyk lękiem, największym lękiem, wiesz jaki jest? Jest pierwszy lęk jest to przed śmiercią, a drugi jest chyba przed lataniem, czy jakoś odwrotnie, a największym lękiem jest, wiesz co?
Mm. No, nie wiem.
Wystąpienia publiczne.
A no to na pewno to, ale no tak, to trudno porównać z lękiem przed śmiercią czy chorobą, prawda?
I że to jest strach porównywalny,
<laughs> Ale tak.
ale to jest porównywalne, odczuwalny jest, tak, to jest coś niesamowitego, naprawdę, to jest tak porównywalny lęk właśnie do lęku przed śmiercią.
Mm.
To jest coś niesamowitego. Tak, niektórzy ludzie po prostu aż no wręcz paraliżują się, ich ciało paraliżuje się przed występami publicznymi.
No to prawda, to prawda, to prawda. I co? I pracujesz też z takimi ludźmi?
Wiesz, nie jestem do tego osobą kompetentną, nie jestem jakimś coachem od wystąpień publicznych, chociaż znam w swoim otoczeniu wspaniałych ludzi i jeżeli widzę, że jest taka potrzeba, to kieruję, bo też uważam, że ja nie jestem alfą i omegą i nie znam się na wszystkich dziedzinach, ale mam kontakty ze wspaniałymi ludźmi z różnych dziedzin i zakresów i też mogę polecić.
Mhm.
Mam parę wskazówek, których sam używam, także zawsze się nimi dzielę
Powiedz, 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 nauczymy się czegoś.
z przyjemnością. Ja bardzo, tak jak wspomniałem, Wim Hof, tak, to jest dla mnie ta metoda Wima Hofa, oddychanie, bo tam jest, prawda, pokonywanie, trening zimnem, ale tam jest też to połączone z oddychaniem, czyli krótka sesja oddechowa przed właśnie, czy to naszym spotkaniem, tak jak teraz, czy przed szkoleniem online, dodatkowo wypicie szklanki wody jednym duszkiem, tak, także to są takie,
O, dobrze, dobrze, bo ja nie boję się ciebie, ale wypiję sobie trochę.
tak, takie tipy.
Takie tipy, wiesz, że naprawdę to przychodzi całkiem nagle. Ja ostatnio prowadziłem szkolenie, dawno nie prowadziłem, bo była, prawda, przerwa. Zresztą szkoleń takich na żywo, takich offline też dużo nie mam doświadczenia i prowadziłem ostatnio takie szkolenie tutaj razem zorganizowane z Klubu Dobrego Biznesu.
Mhm.
I powiem Ci, że kurczę, w tej prezentacji, kiedy mówiłem o sobie na samym początku, bo zawsze krótko się przedstawiam, poczułem, że brakuje mi powietrza. Poczułem normalnie, że brakuje mi powietrza. Tak działa stres.
No tak.
On przychodzi niespodziewanie. Tak, dokładnie tak. Wiesz, opanowałem to, uspokoiłem się, wziąłem sobie łyk wody i później już poszło. Wspaniałe szkolenie, wspaniała atmosfera, ale na początku był ten stres. I on przychodzi. I on przychodzi i nie możemy powiedzieć, że ktoś jest pozbawiony stresu. Nie, nie, nie. Takim moim mottem też w życiu jest to, że co wyróżnia ludzi, którym się powiodło, od ludzi, którym się nie powiodło.
Tak, ale jest też stres, właśnie to, co mówisz, często jest to stres w sumie pozytywny, bo jest to taki rodzaj adrenaliny, który powoduje, że ty właśnie będziesz miał dobrą prestację przez to, prawda? Tak na przykład doświadczają aktorzy, którzy wychodzą na scenę. Moi aktorzy, których reżyseruję, oni często są w stresie, ale to jest stres taki, który ich mobilizuje.
Mhm.
Ale mówimy też o stresie negatywnym, który paraliżuje, prawda? Który nie pozwala na cokolwiek. No, to jest rzeczywiście problematyka niekoniecznie marketingowa, ale no, utrudnia sprzedaż samego siebie, to niewątpliwie.
Tak. I to jest związane właśnie z językiem, Hanno, o tym, co mówiłaś, tak, że my boimy się używać tego języka, bo boimy się popełnić błędu, bo nikt nas wcześniej w naszym wychowaniu, w naszych otoczeniach rzadko, no ja nie mówię nikt, tylko rzadko, prawda, w większości, bo to jest może złe stwierdzenie nikt, nie uczył, że błąd jest okej, że błąd jest fajny, że poprzez błędy się uczymy, że nie ma problemu. My nie wynieśliśmy z tego, przynajmniej ja nie wyniosłem z tego domu i zauważam, że wiele osób nie. Ja tylko się dokończę właśnie, co wyróżnia zanim osoby, którym się powiodło i nie powiodło. Jedni i drudzy się boją, tylko ci, którym się powiodło, robią to mimo lęku, a drudzy się boją i nie robią. Wszyscy się boimy i nie ma dwóch zdań. Nam się może wydawać z pozoru, o, ale on świetnie mówi językiem, kurczę, jak on się porusza, jak mówi. On się w ogóle nie boi, jeju, jak fajnie, ale nie wiemy, co ta osoba przeżywa i jak do tego doszła, także to jest też bardzo ważne.
Tak, to jest na pewno w takiej autoprezentacji, czy takiej sprzedaży, czy własnej firmy, czy produktu, czy samego siebie, no jedna z podstawowych rzeczy, żeby w sposób naturalny objawiać się światu, prawda? No bo o tak, od razu każdy wyczuwa sztuczność, prawda? To też jest wróg. Takie sztucznie wyuczone, taki sztucznie wyuczony mówca to też nie przekonuje. Czy to jest kwestia...
Nie.
Ja sobie zawsze myślę, wiesz, że żeby być przekonywującym, trzeba być przekonanym. Ja na przykład zauważyłam, że ja jestem w stanie coś sprzedać, bo nie jestem typem sprzedawcy, ale jestem w stanie coś sprzedać wtedy, kiedy w coś bardzo wierzę.
Tak.
Wiesz?
Świetnie, że o tym wspomniałaś. Świetnie, że o tym wspomniałaś. Jest to kluczowe. Jest to kluczowe, ale i zobacz, i tutaj się pojawia ten błąd, bo my czasami właśnie nie jesteśmy przekonani, czy my jesteśmy dobrzy. Zobacz, jak komuś dasz komplement, ale to świetnie zrobiłeś, ale ty jesteś fajny, a jakim ty jesteś dobrym fachowcem?
A nie przesadza.
A tam, no co ty, tak, nam już nie przesadzaj, nie? I ja wiesz co, mojej żonie mówię, moja żona zawsze na początku, teraz już nie. Mówię, a zrobiłam ciasto, ale trochę mnie wyszło takie, wiecie, tutaj. Mówię, weź, mówię, przestań. Powiedz, zrobiłam świetne ciasto, wspaniałe, proszę bardzo, tu jest, częstujcie się, tak? To jest to, coś wynieśliśmy z domów i jeżeli my nie jesteśmy przekonani do własnych kompetencji, do własnych wartości, to my się nie sprzedamy.
Tak. Nie.
Tak samo jak produkty. Jeżeli nie będziemy wierzyć w produkt, jeżeli nie będziemy wierzyć w usługę, to ludzie to wyczuwają. To się wyczuwa, wiesz, na poziomie nieświadomym.
Ale wiesz, to wtedy nie sprzedamy się nie tylko tutaj na emigracji, ale nigdzie, my się wtedy nigdzie nie sprzedamy.
Nie. Nigdzie.
Czy my w Polsce będziemy, czy w Rumunii, czy gdzie na biegunie północnym się po prostu nie sprzedamy.
Nie, nie, dokładnie. Dokładnie. Amen.
Dobrze, teraz jeszcze, wiesz, bo czas nam to nas troszeczkę goni. Jesteś kandydatem w konkursie osobowości polonijnej. Oczywiście to wszystko, o czym rozmawialiśmy, to co robisz zawodowo, to też jest praca dla Polonii, bo wielu, wielu Twoich klientów to właśnie Polacy. Ale czy jeszcze w jakiś sposób inny wspierasz, czy działasz w organizacjach polonijnych, czy jakimkolwiek w jakichś projektach dla Polonii?
Tak, oczywiście jestem taką osobą zaangażowaną bardzo w rozwój naszej polskiej szkoły tutaj w Amsterdamie przy polskiej parafii. Też wspieram, jeżeli chodzi o marketing, strony internetowe i takie właśnie jeszcze rzeczy przyziemne. Jestem też w Radzie Rodziców. Staramy się właśnie mobilizować troszeczkę rodziców do tego, zachęcać, aby przyprowadzali swoje dzieciaki, tak, do polskiej szkoły. Tam uczymy się, organizujemy też co jakiś czas różne inicjatywy, ucząc właśnie o historii Polski. A wiadomo, tutaj w Holandii mamy dosyć takie, dużo było wydarzeń podczas II wojny, po II wojnie światowej, gdzie udział brali Polacy.
Tak.
Także tutaj też bardzo jakoś moje serce bardzo bije w tym kierunku. Dodatkowo też jestem tutaj przy gminie, gdzie mieszkam, w małej miejscowości Horn. Pomagamy tutaj w różnego rodzaju sprawach, takich problemach, którzy mają tutaj, wiadomo, nasi rodacy, czasami z tłumaczeniami, czasami z skierowaniem jakiejś pomocy, także tutaj też w tym kierunku.
I to tak pro bono, tak? Pro bono.
Tak. Także tutaj jest po prostu, jest co robić. Ja uważam, że na tym to polega, tak, żebyśmy troszeczkę właśnie wychodzili troszeczkę za drzwi, za próg własnych domów, obejrzeli się dookoła i razem wspólnie działali, tak?
Tak.
No bo dziś...
Najważniejsze jest, żebyśmy poczuli jakąś wspólnotę, prawda? Bo wydaje mi się, że ta cała nasza emigracja w różnych krajach jest zbyt podzielona, zdziesiątkowana w jakichś tam małych grupkach. No nie jest możliwe być jedną wielką grupą, jedną wielką rodziną, ale dobrze byłoby się wspierać nawzajem.
Nie.
I wtedy mamy jakieś takie poczucie, że istniejemy i wtedy nas widzą również.
Tak.
W tym wypadku Holendrzy nas wtedy zaczną zauważać, prawda?
Tak, dokładnie.
Dobrze. Tak myślisz też, Piotrze?
Nie inaczej, Hanno, jak najbardziej. I to potwierdzam swoimi czynami.
Wiesz co, podobają mi się twoje szelki.
A dziękuję Ci bardzo, mi też.
Ale podejrzewam, że masz różne kolory.
Tak, mam różne kolory, oczywiście, że mam różne kolory. Tak, lubię szelki. Nie wiem czemu. Może dlatego, że zawsze staram się być oryginalny. A taki troszeczkę też to jest może taki design takiego łobuza, tak, takiej osoby troszeczkę niepodlegającej pod jakieś pewne normy, także gdzieś tam zawsze głęboko w sercu mi to się działo i staram się tak iść pod prąd, no może nie zawsze, ale staram się.
Tak. Tak. No bo to jest też istota marketingu, prawda? Żeby być zauważalnym. No i na tym...
Też oczywiście jest to świadome też, jest to świadome zagranie, oczywiście mówię to z premedytacją, tak jak gościłem Pawła Tkaczyka u siebie na jednym ze spotkań na marketingowym Espresso i rozmawialiśmy właśnie o mundurze, firmy.
Tak.
On przecież ma rozpoznawalną swoją koszulkę z nietoperzem, tak, czarno-żółtą.
Tak.
I tutaj z Pawłem też na ten temat żeśmy rozmawiali, także to był też taki zabieg. Po prostu, że lubiałem zawsze, lubiłem, no już nieważne, lubiłem.
Lubiłem.
<laughs> Lubiłem szelki, także to połączyłem, także jest to też zabieg.
Tak, bo to są ważne rzeczy. To jest taki rodzaj, ja wiem, sygnatury jakiś taki, prawda?
Tak.
To coś, co się z nami kojarzy.
Tak jak twój pomarańczowa, piękna marynarka, też mi w parę, ale
No ja mam ich też parę. Mam różnych takich właśnie takich gryzących kolorach, wiesz.
fajnie, fajnie, to daje wyraz, tak? Także ja skojarzę Hannę taką właśnie gryzącą. <laughs>
No bo taka pewnie trochę jest. Piotrze, no cóż, szkoda, że nam się czas skończył, ale się skończył. Dziękuję Ci bardzo i życzę Ci powodzenia w konkursie.
Ja również dziękuję ślicznie, jestem bardzo zaszczycony, w ogóle mega dumny. Dziękuję Ci, że mogliśmy tutaj porozmawiać. Ja życzę też Tobie powodzenia, bo jesteście patronem medialnym, także na pewno macie ręce pełne roboty teraz.
Pełne roboty, tak, tak.
Dokładnie, dokładnie, także życzę powodzenia, żeby wszystko się udało.
żeby ten plebiscyt przebiegł tak, jak sobie tutaj zaplanujecie. I co, do następnego razu, tak?
No nie, no może spotkamy się w tego typu otoczeniu, w jakim ja tutaj teraz siedzę, w Rzymie, nie?
No przepiękne właśnie masz to otoczenie, już przed spotkaniem ci mówiłem.
To jest taka, tak, to jest takie trochę wyzwanie, które rzucamy rękawice teraz organizatorom, prawda?
Okej, salony takie fajnie, fajnie, fajnie.
Na salony takie, tak.
Jestem za.
Słuchaj, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia na salonach.
Okej, trzymam cię za słowo, Hanno, wszystkiego dobrego i powodzenia.
Dziękuję.
Cześć.
A ja się z Państwem żegnam, bo już czas niestety i moim dzisiejszym gościem był kandydat do konkursu Osobowość Polonijna Roku 2022 w Rzymie, pan Piotr
Horszczaruk.
Horszczaruk. Ale we wstępie powiedziałam dobrze.
Tak, tak, dobrze, naprawdę nie ma problemu. Ja wiem, że nazwisko jest trudne, także nie ma najmniejszego.
Więc pan Piotr Horszczaruk. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Pięknie.